Patrzcie, to jest shake, który odpowiada jednemu posiłkowi, który powinienem teraz zjeść, czyli mój drugi posiłek. No już niestety bananek się nie zmieścił, ale wszystko jest tutaj po prostu zawarte, co powinno być. Miksujemy. Taki kwark, serek, płatki owsiane, masło orzechowe i słodzik w płynie, żeby to po prostu przełknąć. Mamy szejka. Soleka. Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Wczoraj przez przypadek wszedłem na swój kanał. Często odwiedzam swój kanał, ale wchodzę bezpośrednio, wiecie, w link, w film. Nie widzę strony głównej mojego kanału. I wczoraj wszedłem i myślę sobie, jaką ja mam mało profesjonalną tą stronę główną, także odświeżyłem trochę, zrobiłem świeże zdjęcie. Trwało to dłużej, zrobienie tej strony głównej, niż montowanie filmu, czyli trwało bardzo długo, bo zacząłem chyba po powrocie z kursu koło 14, a skończyłem po 19. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy wam się podoba. Wydaje mi się, że wyszło super, jak na amatora. Amatora, vlogera, amatora, montażystę i amatora teraz jeszcze od obróbki po prostu graficznej. To wydaje mi się, że wyszło spoko, ale jestem ciekaw, co wy powiecie. Słuchajcie, jeżeli jeszcze ktoś z was nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam was, żeby to zrobić. Będzie mi też bardzo miło, jak zrobicie jakieś udostępnienie i oznaczycie mnie na Instagramie. To pomoże, żeby po prostu może ktoś wtrafił, kto jeszcze nie wtrafił na mój kanał. Będzie mi bardzo miło, bo jestem teraz w tym miesiącu mega zmotywowany i do ćwiczeń, i do nagrywania, i do innych różnych rzeczy. I chciałbym, żeby te wyświetlenia, które są, się utrzymały albo rosły. Także będzie miło, jak pomożecie po prostu, wiecie, wszyscy razem. Fajnie też jakbyście, oczywiście kto chce i kto może i kto po prostu czuje taką więź ze mną, że chce to dla mnie zrobić, to fajnie jakbyście zrobili też jakiś pościg na Facebooku, bo ponoć, ja się nie znam, ponoć jak jest na Facebooku ktoś doda mój film, no to YouTube na to ładnie patrzy i ponoć to profituje, także jak ktoś chce, to sprawdźmy, czy to zaprofituje. Ja już nie gadam, lecimy z nowym dniem, kochani. Uuu! Idziemy do piwnicy, bo wymyśliłem sobie dzisiaj małe odświeżanko w kuchni. Chcę wywalić telewizora, czy nie wywalić, zaniosę go na razie chyba do piwnicy. Denerwuje on mnie, on jest w ogóle nieużywany. Były ambitne cele, że będzie oglądana niemiecka telewizja o poranku, a tak naprawdę poranki to spędzam głównie z wami, także nawet go nie włączam. A jak już coś oglądam, to zazwyczaj chodzę sobie z tabletem wtedy. Także no nie zdał egzaminu, wisi, tylko irytuje mnie, zwłaszcza jak nagrywam dla was, bo nie wiem, jakoś jak oglądam nawet swoje filmy, to on tam wisi i tak sobie myślę, po co on wisi, także już nie będzie wisieć. I mam, wydaje mi się, jeszcze ze starego mieszkania kilka rzeczy tutaj, które może użyję sobie. Piękne światło jest tu, a w piwnicy są bez świateł. Chyba w ogóle jeszcze nie byliście nigdy u mnie w piwnicy. Dziewiczy rejs do Matiego piwnicy.
O, jak już elegancko, ja wszystko umiem jedną ręką, nawet kłódkę otworzyć. Mega. No widzicie, no nie mam światła, żeby wam pokazać, ale tak. To jest stolik z vlogmasów, na którym stały kalendarze adwentowe, a tu jest kilka rzeczy. To chyba będę chciał zamontować w tym miejscu, gdzie wisi telewizor teraz, no bo wiadomka, jak ściągnę telewizor, to zostaną dziury, trzeba je jakoś, wiecie, zamaskować. I mam to. Mam złote doniczki i mam w sumie dużo takich złotych dodatków w kuchni, także wydaje mi się, że to będzie pasować i to chyba pójdzie nad mikrofalę, nie wiem, jeszcze zobaczymy. Widzicie? No, mówię wam, to będzie spoko wyglądać z tym, że tu jest problem z montażem, bo to trzeba równo wywiercić tu hak i tu hak. A wiecie, jak u mnie to wygląda sprawa z... <laughs> żeby było równo. <laughs> Jak będzie, zobaczymy. Pozbyłem się też już tego ekspresu do kawy, on tylko stał i wadził, ja już go nie używam. Wróciłem sobie do picia mojej rozpuszczalnej, tak jak robiłem to większość mojego życia. Kapsułki spoko, jeżeli używać te zamienniki, co kupiłem z AliExpress, to też nie wychodzi to drogo. Tylko w sumie po co? Jeżeli chodzi o prąd, no to ciągnie tyle samo, bo czajnik też jest na prąd, także czy to, czy to, ale no nie używam. Nawet już powiem wam, jak były ostatnie te upały, to robiłem sobie w shakerze do białka kawę mrożoną. Także bezsensownie, żeby to stało i mi po prostu też psuło przestrzeń. I tutaj myślę o tej właśnie drugiej półeczce złotej. Ta jest łatwiejsza w montażu, bo tutaj zwykłe proste śruby są. Myślę, że ona będzie tu pasować. Żegnamy się dzisiaj. Dzisiaj bierzemy rozwód. Może pójdzie kiedyś do sypialni, ale najpierw będę musiał gdzieś przymontować lustro, a na razie nie mam wizji, gdzie ono by mogło wisieć, tak żeby on mógł zawisnąć w sypialni. Nie ma już pogody, są deszcze, szaro, ponuro, ale ja się nawet cieszę, już miałem dosyć tych upałów. Lubię taką pogodę, bo się przynajmniej można ubrać. <laughs> Mam daleko auto zaparkowane. Wczoraj znowu około pół godziny jeździłem, żeby miejsce znaleźć. Ciężko tutaj u mnie jest z miejscem. Byłem teraz w Douglasie na Rutenschein, bo tylko w jednym sprawdziłem, że jest ten peeling z The Ordinary. Teraz jest fajna pora, bo jest jesień, można zacząć go stosować. Ja wam szczerze powiem, że ja go używam praktycznie przez cały rok, tylko w tym okresie letnim rzadziej i wtedy krem z filtrem. Już mi się skończył ostatnio, także sobie kupiłem. I chciałem, żeby po prostu, boję się, że ten krem na dłuższą metę, który wam ostatnio pokazywałem, że on jednak zacznie przesuszać skórę, bo dużo osób też tak pisze. Także chciałem sobie wziąć jeszcze miniaturkę, tą, którą wziąłem ostatnio z Biodem tego kremu. Ja za nią płaciłem, była w promocji 8,90, a teraz 21 euro kosztuje, także no nie wziąłem sobie.
Poczekam. A i taki tip, jak zamawiacie albo kupujecie coś w Douglas, sprawdzajcie sobie cenę online, bo ten The Ordinary Peeling kosztował 12 euro u nich, a przez online jak zamówicie, to 8,99, także trzeba tylko pokazać tą cenę w aplikacji, że jest taka. I teraz akurat pani sprawdzała jeszcze kartę i dopiero mi wbiła tą cenę online, ale wcześniej jak kupowałem chyba perfumy, ten One Million chyba jak kupowałem, to też była inna cena i po prostu powiedziałem, że jest online inna cena i zrobiła mi pani tą online cenę, także to jest różnie, ta akurat sprawdzała jeszcze kartę. Dobra, mam to, jedziemy teraz chyba po wiertarkę i po śruby. Ogarnąłem sprzęt, wiertarkę, śruby, wszystko już mam. Przyjechałem do galerii, bo muszę iść do Rossmanna. Jest kod dzisiaj rabatowy na moje pasty, a one tutaj w Niemczech nigdy nie są z kodem, także muszę kupić. I mam jeszcze też do Snipesa kartę podarunkową. W sumie mam ją ze zwrotu i już mija prawie rok, także chciałbym ją wykorzystać. Może wreszcie jakieś buty znajdę. Jest jakiś mega tłok jak nigdy tutaj w galerii. Nawet nie ma gdzie usiąść. Także nie wiem, chyba jakieś wyprzedaże się zaczęły, albo po prostu jest sobota i dlatego. Wszedłem zjeść, żeby mój się po prostu kalendarzyk kaloryczny zgadzał. Mam pierś z kurczaka. Niestety nie było ryżu ani nic innego, także wziąłem już z frytkami, bo przynajmniej białko się będzie zgadzać. Tym bardziej, że mogę sobie teraz trochę pozwolić, skoro chcę przytyć. Wiadomo, w granicach rozsądku, ale można. Wszystkie stoliki są zajęte, także siedzę przy takim telepiącym się, ale jakoś myślę, że dam radę. Mam nadzieję. Byłem w Snipesie, byłem w Rossmannie, są pasty kupione, jest jakaś nowość, później wam w domu pokażę. Powiem wam szczerze, że chodzę do tego Snipesa już od jakichś 3 miesięcy i próbuję znaleźć buty, które będą mnie interesować, żeby tą kartę wykorzystać, co mam ze zwrotu poprzednich butów, co mi zwrócili pieniądze. I nie ma wiecznie. A nie chciałbym dopłacać, no a dzisiaj znalazłem buty. No i już wiem, że je chcę, tylko że przekraczają one budżet tej karty, którą mam. Muszę sobie to jakoś racjonalnie wytłumaczyć, także podejrzewam, że potrzebuję ze 2 dni i dopiero je kupię. Bo w sumie powiem wam szczerze, że mogę sobie trochę dołożyć. Popatrzcie, ile ja teraz na ubraniach zaoszczędzę. Ja w ogóle nie będę kupować ubrań, bo będę tyć teraz, także wiecie, także mogę sobie dołożyć do butów, prawda? Wydaje mi się, że mogę. Także tak zrobię. Dzisiaj w ogóle dzień zakupów i dzień po promocjach, bo tak byłem najpierw po ten kwas Ordinary, a teraz... No i teraz byłem po pasty w Rossmannie, bo było też 20% rabatu. Ja na szczęście mam zapas tych past, bo kochana mama mi zrobiła, przywiozła z Polski.
Ale jak mówię, jak jest ten rabat, to sobie wejdę i kupię. I teraz jadę po tabletki do zmywarki do Kauflandu, <laughs> bo jest promocja. Mam kukurydzę, słuchajcie, to jest kukurydza, którą kupiłem jeszcze z mamą na Flomarku, na tym pchlitargu, bo tam też sprzedają warzywa. I ona ma już 2 tygodnie dzisiaj. Ale patrzcie, nic się z nią nie stało, bo już długo podejrzewam, że nie postoi. Tak 2 tygodnie jestem w szoku, że ona tyle stała. I to była taka, że wiecie, jeszcze były te... No była w liściach, także może przez to to ją uratowało, ale liście jakiś tydzień temu zerwałem, bo miałem ją gotować i w końcu zapomniałem. Przykręcam nogi, bo bez nóg to jeszcze gdzieś walnie, a szkoda. Kukurydza ląduje na 15 minut do wrzątku. To jest drugi raz, jak gotuję kukurydzę w tym roku. Pierwszy raz jak gotowałem, to właśnie pytałem na Instagramie, bo nie wiedziałem, ile się gotuje, teraz już wiem. Boże, jaki skromny rok w tym roku, że Mati tylko 2 razy sobie na zjedzenie kukurydzy pozwolił. Masakra. <laughs> Jest rozmontowane. Poszło szybciej niż trwał montaż. Teraz muszę jeszcze jakoś wyciągnąć te plastiki, no i będziemy próbować wieszać półkę. Mam tutaj jeszcze taki ten gips w tubce. Jeszcze mi został. Dobrze, że jestem gotów na wszystko. Mam wszystko. Także zalepię sobie te dziury. Zaraz jak to podeschnie, to ściągnę szpachelką. Raczej ściągnę to czymś, co będzie przypominać szpachelkę, bo nie mam szpachelki. Być może jest w piwnicy, ale już mi się nie chce schodzić. I Państwo spojrzą. Kukurydza ugotowana. Troszeczkę masełka. Pyk. Soli. Ja swego czasu miałem akcję, że jeździłem często do KFC na kukurydzę. Oni mają bardzo dobrą kukurydzę. Nie wiem, czy dalej mają, ale kiedyś mieli. Przypomina mi się moje dzieciństwo. Jak jeździłem do dziadków, to moja babcia miała zawsze zasadzoną kukurydzę i gotowała. Albo często też mój wujek, bo tam mieszkał, zbierał tą kukurydzę i pamiętam w takim wielkim garze gotował. I ona była ugotowana i stała później cały dzień w tym garnku. I ja i mój kuzyn zazwyczaj, albo jak sam byłem, no to sam, to cały dzień tą kukurydzę jedliśmy. Jest trochę twardsza niż ta, którą ostatnio jadłem, ale jest smaczna. Albo też przez to, że stała 2 tygodnie w lodówce. Może też przez to już stwardniała. Ile się zjadło, tyle się zjadło tej kukurydzy, a później resztę się zbierało, suszyło się na słońcu. Jak ona już była sucha, odrywaliśmy te wszystkie nasiona i później babcia miała do sadzenia na przyszły rok, a część też gotowała dla kur. Teraz już chyba tak nie robi, ale nie wiem, muszę się zapytać, jak będę dzwonił. Witajcie z dnia kolejnego, czyli z niedzieli, w dniu, w którym widzicie ten film. Pokazuję wam teraz efekt pracy. Cyk, elegancko, bardzo mi się podoba. Dajcie znać w komentarzu, kto jest ze mną od tego czasu, gdzie te półki wisiały w poprzednim mieszkaniu.
Te wszystkie dodatki są z Ikea. Czyli te, a to nie wiem skąd mam, ale miałem. Tutaj mój podgrzewacz na świeczkę jest. Kurczę, on też go kupowałem z wami na początku kanału. No i półka numer 2. Fajnie to wygląda. Jeszcze mam w piwnicy takie lustro okrągłe. Muszę je poszukać i też może przywiesimy tu nad stołem. Jest od razu fajniejsze tło, czy nawet to z tyłu, spójrzcie, a nie ten telewizor wisiał, nie wiadomo o co to chodziło. Bardzo fajnie. Także moi drodzy, żegnam się z wami, życzę wam fajnej, ciekawej niedzieli. Dziękuję, że oglądacie ten film i obejrzeliście go do końca, skoro to słyszycie teraz. Chciałem też podziękować wszystkim widzkom, które szybko mnie poprawiły. Na Instagramie napisałyście zaraz o tej literówce, która się wdała w nowej odsłonie kanału. Nie będę tutaj tego rozwijać. Kto napisał, ten wie. Wtajemniczeni wiedzą, było kilka osób, które zareagowało. Ja niestety dopiero wieczorem odczytałem te wiadomości, także ten błąd widniał cały dzień. Ale no trudno, czasem się tak zdarza. Zachęcam wszystkich, którzy jeszcze tego nie robią, do subskrypcji mojego kanału. Za każde komentarze i ciepłe słowa zostawione pod tym filmem dziękuję serdecznie. Widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Nie było mnie za dużo w tym tygodniu? Chyba było mnie za dużo. Dajcie znać, czy chcecie, żeby aż tak często pojawiały się filmy. Pa!